Mówi o darze terapii, że terapia jak dużo dobrego im wniosła w życie, jakim była cudem i jak się im poprawiło, czy zmieniło. Ale jest jeszcze taka rzecz, o której chyba nikt nie mówi i żaden terapeuta, albo przynajmniej ja nie słyszałem jeszcze, żeby terapeuci o tym uprzedzali. Ale jak coś się zmienia w życiu, to też trzeba jakąś ofiarę ponieść. I już nie mówię o takiej ofierze, że taka terapia bardzo dużo czasu zajmuje. Zwłaszcza jak ktoś jest w terapii stacjonarnej, no przecież dojazd na taką sesję i potem powrót i sama sesja to nieraz to jest pół dnia lub nawet cały dzień dla niektórych ludzi. Oczywiście ofiarą też są finanse, bo terapia to nieraz może kosztować tyle, co mały samochód. Ale jest jeszcze coś. Czasem słyszę, że ktoś przychodzi do domu i mówi, że nic mu nie pasuje, że nie podoba mu się jego wystrój mieszkania, jego ubrania, jego fryzura, że wszystko jest nie jego, jakby się czuł, że nie jest u siebie, że to nie jest on. Ja to tak interpretuję, że już takie zmiany zaszły, że ten człowiek ma inną osobowość i dlatego się czuje, jakby był nie u siebie. To nie jest duży problem, bo oczywiście potem są zmiany. Fryzurę łatwo zmienić, mieszkanie przemeblować. Ale myślę, że taką dużą ofiarą, którą trzeba ponieść, to są zmiany relacji z ludźmi. Bo jedni odchodzą, inni się przybliżają, jeszcze inni w ogóle znikają, ale też pojawiają się nowi ludzie. No i jeszcze jest taka cena, którą bym nazwał poczucie samotności. Bo jeżeli ktoś ma dużą wiedzę o sobie, jest bardzo dojrzały, to wtedy dużo trudniej jest znaleźć rozmówcę. Kogoś, przy kim będę się czuł rozumiany, z kimś, o czym mogę porozmawiać poważnie, a nie tylko o czystym zlewie. No i jeszcze chyba takim większym problemem to jest to, że jeżeli żyjemy w systemie rodzinnym, mamy męża, żonę, dzieci, teściów i nagle nam to wszystko nie pasuje, kiedy nagle nie mam już tolerancji do teściowej, kiedy oddalamy się od partnera, chociaż jest dobrym człowiekiem, ale po prostu już nie daje, nie wnosi nam tego, co wnosił kiedyś. I wtedy pytanie, co dalej? I to naprawdę jest problem. Nie? No, także to są rzeczy, które mi na dzisiaj przychodzą o ofierze, którą trzeba złożyć. Idąc na terapię, no trzeba się z tym liczyć, że taka też będzie.